Cześć, siema, w tym odcinku sobie będziemy nagrywali tutaj sprzęty na łączkach. Tu mamy przewracarkę, zgrabiarkę. Przewracarka też może być, zgrabiarka. Tu mamy czterogwiazdkową. Pięć. Tu mamy header polskiego bizona. Polski bizon. Żółty header. pięć metrów. pięć, pięć metrów. Tutaj mamy naczepę bez kipru. Taki mały złom. Tu się mieści trzy tony. Podska-, podstawki są, je zmieści się chyba około czterech. Się sypie, tu mamy prasę. Sipta, sipy ma. Tu. Poczekajcie, latarka. Czek, no. Teraz może lepiej widzicie. Nie wiem. Tutaj sobie przechodzimy, tu mamy takie. Tu mamy na te małe bole, te, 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 te kostki. Tu mamy opony takie stare. Prasa, wałek. Jeszcze mamy coś takiego jak dmuchawy do siana, słomy. I tam mamy taki złom, rury jakieś tam. Przechodzimy sobie tutaj. Tu mam deski takie długie, dobra. Tutaj mamy zaczep od Zetora. Tam też są jakieś deski. Tutaj mamy ten. Yy, jak się to nazywa? Yy, yy, wiecie jak. Wóz, nie. Sanki, o, sanki. Tu mamy brony. Te same. Tu mamy, tu mamy coś takiego jak tam. To mamy orczyk, dyszel. Tu mamy takie pustaki te. Tutaj mamy, co się nam zepsuło, zgubiło. Coś tutaj. Zawleczka była gdzieś tutaj, trzymać kółko i tu. Było coś takiego zapinane. Było zapinane gdzieś stąd do... Gdzie to jest ten zaczep? Dotąd. O.
Tu. To zapinane. Yy, <clears throat> zapinane tu było. I, i było takie mniejsze, my to zgubili gdzieś, że teraz takie jest szerokie, po drodze się nie można jeździć. Kiedy się to nam zepsuło, musimy, teraz jeździmy tylko tym, traktorem tym. Jeszcze my mieli taki dyszel duży i koniami my przewracali. Teraz sobie my kupili nową, tam na Wieszowinach, siedmiogwiazdkową. Co mogę teraz wam powiedzieć? Sorry, że odcinków długi, tych duży, tych, tych długich odcinków nie było. Tylko było ten, co miałem Zetora. I sorry, że czemu tak długo odcinków nie było. Teraz bo będą chodziły chyba dwa razy w tygodniu. Postaram się ten film zmontować, jest ciężko. Montuję tak do nocy. Dzisiaj chyba ten film puszczę, nie wiem. Się wyrabiało tak koło. Dzisiaj chyba całą noc będę montował. A jutro chyba koło... Dzisiaj jest czwartek, jutro koło w piątek będzie, nie wiem, o dwunastej, coś takiego. A nie mogę ten... A tak przespać na YouTube'a bez tych wszystkich jest bardzo ciężkie. Pies tam szczeka. To to na razie zobaczymy sobie w kolejnym odcinku. No nara, pa.